Stworzyliśmy w naszej szkole Escape Room z myślą o Dniu Niepodległości. Zależało nam na tym, żeby aktywizować uczniów i zachęcić ich do doświadczania, do celebrowania tego dnia w sposób wspólny, umożliwiający im aktywne działanie. Na pomysł, żeby wykonać escape room w szkole, wpadliśmy dzięki burzy mózgów nauczycieli, którym zależało na tym, żeby ten Dzień Niepodległości uczcić w szkole trochę inaczej, nie tylko apelem, tylko również tak, żeby uczniowie mogli coś odkryć, zapoznać się z pewną tajemnicą i żeby przede wszystkim wyszli z sali lekcyjnej i celebrowali ten dzień wspólnie, tożsamościowo łącząc się ze sobą. Największą zaletą wykonania escape roomu było to, że mogliśmy włączyć klasy na przykład najmniejsze, najmłodsze do tego projektu, bo bardzo pomogły nam z wykonaniem scenografii. Scenografia w escape roomie odgrywa znaczącą rolę, ponieważ buduje całą atmosferę. Włączyliśmy uczniów najmniejszych w scenografię, ale również uczniowie starsi pomogli nam z dostosowaniem poziomu zagadek oraz ogólnym zaangażowaniem. Mam wrażenie, że ten escape room złączył zarówno nauczycieli, jak i dzieci. Jest to taka nasza wspólna tutaj inicjatywa szkolna. Zadania staraliśmy stworzyć się zróżnicowane. Jest zadanie matematyczne, są zadania, które polegają na czytaniu ze zrozumieniem, ale również chcieliśmy wprowadzić dynamikę, są zadania niespodzianki, na przykład prowadzenie autka na pilot. Uczniowie, tutaj chłopcy, bardzo mogli wspólnie dążyć do wspólnego dojechania autkiem do mety. Również są zadania dla uczniów, którzy są tak zwanymi poszukiwaczami, którzy po prostu mogli wykorzystać swoją zdolność spostrzegawczości i odkryć niektóre zagadki ukryte gdzieś w zakamarku. Uczniowie klas czwartych, bo dla nich głównie był stworzony ten escape room, byli bardzo zadowoleni, mówili, że zagadki były ciekawe, ale również dostawaliśmy informacje od uczniów z innych klas, czy oni mogą przyjść i uczestniczyć w tym, że słyszeli, że się dzieje u nas takie wydarzenie i w związku z tym wydłużyliśmy czas trwania escape roomu o jeden dzień, żeby inni uczniowie również mogli z niego skorzystać. Escape room, który stworzyliśmy, był pierwszym, który stworzyliśmy i dostaliśmy z tego tytułu dużo pozytywnych informacji i był to dla nas bardzo wyjątkowy czas, że warto w szkole tworzyć nowe inicjatywy i nowe wydarzenia. Mam nadzieję, że to nie jest taki pierwszy na taką skalę duży escape room, tylko że będziemy mogli go powtórzyć, a być może kiedyś w przyszłości jakaś stała kompozycja, stała sala się trafi i byśmy mogli zmieniać tematykę i angażować dzieci na większą skalę.